Więc mówię mu, że stan samochodu jest agonalny. Z tym samochodem nie dało się już kompletnie nic zrobić. Dramat, na jaki z premedytacją, muszę to powiedzieć, chciał go władować sprzedający. Siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym i chyba w tym roku już jednym z ostatnich odcinków serii Okiem Eksperta. Ja mam na imię Dawid i słuchajcie, moi drodzy, korzystając z okazji, zanim mi to wyleci z głowy, bo dzisiejszy odcinek sądzę, że będzie bardzo ciekawy, jeżeli można tak delikatnie powiedzieć. Chciałbym Wam życzyć w te święta wszystkiego co najlepsze, spokoju ducha, dużo zdrowia, do tego motoryzacyjnie, bo z tego słyniemy oczywiście jak najmniej wpadek, jak najwięcej dobrych wyborów, jak najwięcej prawdziwych okazji, które jak wiemy w codziennym życiu jest bardzo ciężko spotkać. A teraz słuchajcie, nie przedłużając, dzisiaj mam dla Was, powiem tak, kurwa petardę, nie? To, co zobaczyłem podczas ostatnich oględzin, jest czymś, czego nie widziałem już bardzo dawno. Czy pozytywnie, czy negatywnie, sądzę, że zaraz się dowiecie i ja zazwyczaj nie korzystam z dodatkowych pomagaczy w postaci notatek, ale tutaj mam tak dużo do powiedzenia, chociaż postaram się jak najbardziej to skrócić, żebyście za długo nie musieli tutaj tego wszystkiego wysłuchiwać. Opowiem Wam o samochodzie, więc zacznijmy sobie od ogłoszenia.
Pobierz naszą wtyczkę
I sprawdzaj historię szkód pojazdu bezpośrednio w ogłoszeniu. Link w opisie filmu.
Na ogłoszeniu widzimy pięknego Volkswagena Scirocco. Auto jest z 2008 roku. Pod maską pracuje jeden z ukochanych silników z początku produkcji volkswagenowskiej, czyli 1.4 TSI o mocy 160 koni. No jak wiemy, jest to wybór wysokiego ryzyka, problemy z poborami oleju, problemy z rozrządami, do tego jak dodamy sobie wiek samochodu, to sypie się w nim totalnie wszystko. No i z informacji, które możemy tutaj zobaczyć, mamy opis, gdzie samochód jest sprzedawany, że mamy dołączony film, że to jest rzetelna firma, że dają gwarancję, no że generalnie jakby cud, miód i orzeszki. No i w pierwszym zdaniu przedstawiają nam takie informacje, że auto jest świeżo sprowadzone z Niemiec. Pomimo upływu lat auto prezentuje się dobrze. Stan widoczny na zdjęciach przedstawia zadbany i czysto zachowany samochód. Posiada normalne ślady użytkowania. Słuchajcie, normalne w wielkim cudzysłowie dla każdego może znaczyć co innego. Co dla sprzedającego oznaczało normalne, dowiecie się za niedługo. Silnik, zawieszenie oraz skrzynia biegów pracują dobrze. Jak większość z Was wie, w tym samochodzie silnik nie może pracować dobrze, bo one nigdy nie pracowały dobrze. No więc jedźmy sobie dalej. Numer VIN oczywiście nie ma, jest podawany na życzenie. Nawet gdyby był, to auto nie jest zarejestrowane, w związku z czym tak stricte w polskim rządowym systemie nie jesteśmy w stanie go sprawdzić bez numeru rejestracyjnego i bez daty pierwszej rejestracji, która oczywiście tutaj nie jest podawana. No i później jakaś tam informacja, że jeżeli masz pytania, to dzwoń. Co w szczegółach ogłoszenia? No i oczywiście mamy podany rok, zamiast VIN-u mamy X-y, czyli standardowy przebieg jest 158 226 km.
Zaskakująco niski jak na ten rocznik. I mamy zaznaczone dla mnie jedna z ważniejszych rzeczy, czyli auto bezwypadkowe. Tak, w tym pakiecie było wszystko, czyli komputer, stacja diagnostyczna, oględziny z zewnątrz, wewnątrz, silnik i telefon do potencjalnego kupującego, co też dało mi całkowicie inny pogląd na sytuację, bo jednym tematem jest posiadanie w ofercie słabych samochodów, a drugim tematem jest przekazywanie informacji kupującym. Więc słuchajcie,
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
z tego co udało mi się zauważyć na miejscu, to jeżeli chodzi o lakierowane elementy, to łatwiej powiedzieć, które nie są lakierowane. Bo tak, pokrywa silnika lakierowana, dach lakierowany, zderzak przedni lakierowany, tylna klapa i tylny zderzak są w oryginale, natomiast tego nie widać na zdjęciach, one są matowe, tak jakby nie było na nich lakieru bezbarwnego klaru, więc są takie szorstkie w dotyku i po prostu no matowe. Jeżeli chodzi o lewą stronę pojazdu, mamy tak, błotnik do 500, drzwi do 210 wymieniane z szybą o innym numerze, tylny błotnik do 200 mikronów. Z prawej strony mamy 170, 190, 160, 210, 160 do tysiaka. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o to, jak auto prezentowało się dalej, no to na felgach mamy założone opony Barumba Varius trójki z 2018 roku, 5-6 mm bieżnika, letnie, no powiedzmy sobie, że gdyby było lato, to jeszcze byśmy przelatali, natomiast i tak są do wymiany, a dlaczego powiem Wam później. Jeżeli chodzi o samochód z zewnątrz, słuchajcie, mimo tego, że on na zdjęciach, które widzicie, nie wygląda najgorzej, to jest to jeżdżąca tragedia. Nie ma w tym samochodzie elementu, który nie był odkręcany. Przednie dwa błotniki, pokrywa silnika, włącznie z zawiasami, lewe drzwi, prawe drzwi, tylna klapa, wszystko w tym samochodzie było odkręcane. Jeżeli chodzi o tą szpachlę, jest zrobiona tragicznie. Każdy praktycznie element samochodu jest w innym kolorze. Czy wszystkie są białe? A my jako mężczyźni z tymi kolorami nie do końca jakby sobie radzimy, ale tutaj nawet ja zauważyłem, że tego białego jest 10 odcieni na tym samochodzie, więc jest generalnie, jeżeli chodzi na pierwszy rzut oka, dramat. Przyglądając się bliżej, widzimy niedoróbki wszelkiego rodzaju blacharsko-lakiernicze. Na progach w przedniej części mamy korozję, która wychodzi spod szpachli. Tylne części progów zostały poszpachlowane, struktura całkowicie różni się od tego, co było, co jest na środku i na początku progów, chociaż te początki też są porobione. Też tam wychodzi korozja, lewa, prawa strona identycznie. Jeżeli chodzi o prawy przedni, prawy tylny błotnik, przepraszam Was, to był malowany chyba świeżo przed moim przyjazdem, bo polakierowane mamy felgę, oponę, wnętrze nadkola, takie plastikowe osłonki, które osłaniają od kamyczków. Zapsikane jest wszystko na biało. Nawet we wlewie do zbiornika paliwa, który się nie otwierał, znalazłem resztki taśmy maskującej. Słuchajcie, auto musiało być naprawiane, nie wiem, czy przez komis, czy... No bo ten samochód nie pochodził z żadnego normalnego źródła, bo wyglądał po prostu dramatycznie. Jeżeli chodzi o wnętrze, tutaj No, nie było źle. Auto było trochę brudne, gdzieś tam generalnie jakichś większych ingerencji nie było, natomiast z diagnostyki komputerowej, z tego co udało mi się zobaczyć na elementach osłaniających poduszki powietrzne, na pewno jakaś ingerencja w system bezpieczeństwa biernego była. O diagnostyce Wam powiem później, organoleptycznie to wnętrze wyglądało na składane i rozkładane. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego pojazdu, to no generalnie wszystko było sprawne. Co do klimatyzacji mieliśmy 0 stopni, więc powiedzmy aktualny okres nie sprzyja temu, żeby tą klimatyzację sprawdzić. Natomiast jeżeli wiecie, nawet klimatyzacja taka w sensie sprawna, ale nie działająca ze względu na niską temperaturę, bardzo szybko pomaga osuszyć samochód po pierwszym uruchomieniu, kiedy auto długo stoi i w środku zbiera się dużo wilgoci. Jeżeli macie tą klimatyzację niedziałającą stricte, czyli mamy uszkodzony kompresor, ten samochód będzie odparowywał bardzo długo i podczas jazdy też będzie szybko parował. Jeżeli mamy temperaturę bliską zero, gdzie kompresor się nie włącza, ale system działa, on osusza nam to powietrze i w tym samochodzie dużo szybciej te szyby nam po prostu odparowują. Tutaj ten samochód dochodził do siebie dłuższą chwilę, w związku z czym wnioskuję i wydaje mi się, że ta klimatyzacja nie do końca jest sprawna. Czy jest pusta, czy jest zatarty kompresor, niestety temperatura nam w tym nie pomaga. Jeżeli chodzi o to, co we wnętrzu, no to dalej nie ma co się tam rozwodzić. No jest tak sobie, nie? Powiedzmy, że można by było przymknąć na to oko. To, co w bagażniku z tyłu, generalnie ok. No widać, że była ta demontowana klapa, były demontowane na pewno zderzak, lampy, to wszystko było ściągane w tym samochodzie. A tak to bagażnik wygląda jak zwykle w moich, że tak powiem, opowiadaniach, jak bagażnik. No i teraz przejdźmy do tego, co się dzieje pod maską. 1.4 TSI, 160 koni, tak jak Wam wcześniej wspominałem, na łańcuchu rozrządu, umyty, piękny, ładny, pachnący, można by rzec. Żadnych informacji odnośnie przebiegu, czy też wewnątrz, czy też z zewnątrz, czy też plakietek informacyjnych, czy kartek serwisowych oczywiście nie ma, serwisu też nie ma. No olej był, płyn chłodniczy też był, w związku z czym postanowiłem podjąć próbę odpalenia tego samochodu, no ale przed tym już zauważyłem, że we wszystkich zakamarkach zadomowiła nam się ruda. Tańczyła tam, powiem Wam, jak szalona, ale to jak szalona to ona tańczyła dopiero później. Więc pod maską było już bardzo mocno średnio, tak jak Wam wspominałem wcześniej, wszystkie elementy były odkręcane, demontowane, czyli mamy błotnik jeden, błotnik drugi, maska, zderzak, wszystko to widać, że to było demontowane. Podjąłem próbę uruchomienia tego samochodu. Samochód odpalił oczywiście z klekoczącym rozrządem, no bo jak żeby inaczej. Ten rozrząd po chwili się uspokoił, czyli po prostu nabiło oleju w napinacze i rozrząd ucichł. Z samochodu cały czas wydobywała się wielka biała chmura. No ale jest wilgotno, samochód nieodpalany, w układzie mogło odłożyć się trochę wody, przez to, jak wiemy, po podgrzaniu powstaje para, no i z tyłu wylatuje ta para. Wiemy jak jest. Więc jakby temat tego, co pod maską, słuchajcie, mamy zamknięty, auto mieliśmy odpalone, zgasiłem samochód i zrobiłem sobie diagnostykę komputerową, żeby ponowić ją po powrocie z jazdy próbnej i po powrocie ze stacji diagnostycznej. Słuchajcie, nie było modułu, który by nie miał błędów, ale jakby to, co mnie najbardziej zainteresowało, to problemy z wypadaniem zapłonów, stare błędy jakieś zapisane odnośnie silnika. No i oczywiście zwarcie do masy w czujniku uderzeniowym prawym bocznym, czyli tam, gdzie mieliśmy naprawiany cały bok. I to podejrzewam, że dość niedawno. Więc jakby temat kolizji tego samochodu i użycia poduszek jest pod wielkim znakiem zapytania. No aczkolwiek stan samochodu do tej pory był taki, że to chyba i tak nikogo za bardzo nie interesuje. Więc słuchajcie, no samochód, jakby diagnostykę zakończyłem, poprosiłem sprzedającego, bo jakby miałem wolną rękę, no nie przebywał ze mną w trakcie, bo to był tylko pracownik. Więc wsiedliśmy sobie później w samochód, no i pojechaliśmy na jazdę próbną. No już po pierwszych metrach okazało się, że informacja o zawieszeniu w ogłoszeniu to jest jedna wielka kpina, bo zawieszenie tak tłukło w tym samochodzie, że słuchajcie, jak w tym filmie, tłukło i tłukło, nie? Że nie szło tym samochodem po prostu jechać. A akurat wyjazd z komisu był taki dość mocno dziurawy. Więc wyjechaliśmy sobie na drogę główną, temperatura samochodu już jakaś tam była, w związku z czym pozwoliłem sobie trochę depnąć i kątem oka zerkałem, co się dzieje za mną w lusterku wstecznym. Słuchajcie, chmura biała była tak przepotężna, jak w dieslu czasami padają wtryski. Widzicie, jeden wielki biały obłok i z przodu długo, długo nic. I tak samo wyglądała jazda tym samochodem. Samochód później złapał temperaturę 90 stopni, no i jakby ten objaw nie znikał, więc albo w wielkich ilościach palił, moim zdaniem, nie olej, bo ten kolor jakby nie był taki, a płyn chłodniczy. I dlatego za nami pojawiała się wielka biała chmura, jakby nie ustawała, nie? Także to było non-stop, nawet po rozgrzaniu samochodu, już samochód chodził po całej próbie, łącznie z godzinę czasu, w związku z czym na pewno to, co tam w tym wydechu było, już by sobie odparowało, a jakby nawet parowało, to nie w takich ilościach, jakie ja widziałem to za sobą. No więc kolejny temat to stacja diagnostyczna. A, no i tutaj jeszcze odnośnie tych opon, o których Wam mówiłem wcześniej, no opony po prostu tak mocno huczały, były tak wyząbkowane, że i tak finalnie do jazdy by się nie nadawały, więc komplet opon też mamy do wymiany. Więc jedziemy na stację diagnostyczną, musieliśmy troszeczkę poczekać, w międzyczasie ja dokończyłem sobie czynności checklisty, które miałem, ponowiłem sobie diagnostykę komputerową, która jakby no, pokazała, że te błędy są wszystkie i aktywne, w związku z czym kolejny dramat w tym samochodzie. No i jeden z ciekawszych tematów. Wjechaliśmy. Mówiłem o tańczącej rudej, to tutaj na podwoziu tego samochodu ona kurwa sobie uprawiała balet, nie? To był po prostu dramat. Podwozie było skorodowane w każdym jednym centymetrze. Czy były wycieki w tym samochodzie? Nie wiadomo, bo silnik był umyty. Przód zgnity, amortyzatory były tak pognite, że dotykając je dłońmi po prostu wszystko z nich odpadało. Elementy zawieszenia zgnite na potęgę, podłoga zgnita, mocowanie tylnych sanek zgnite, sanki zgnite, hamulce, wahacze, jarzma, wszystko po prostu pognite na potęgę. Moim zdaniem to auto wyglądało tak, jakby ostatnie 2-3 lata spędziło na jakimś tureckim parkingu na podmokłym terenie i to po prostu wszystko, co parowało, szło w ten samochód i doprowadziło do katastrofy. Z tym samochodem nie dało się już kompletnie nic zrobić. Słuchajcie, po tych oględzinach wróciliśmy tym samochodem na miejsce i tam zostało jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Porobiłem sobie wszystkie zdjęcia. W tym pakiecie kupujący zażyczył sobie, znaczy zażyczył, no wykupił sobie też nagranie z oględzin tego samochodu, więc mogłem mu to wszystko pokazać palcem dosłownie, pokazać, jak pracuje silnik nawet po rozgrzaniu, No i przedstawić dramat, na jaki z premedytacją, muszę to powiedzieć, chciał go władować sprzedający, bo tutaj nie można powiedzieć jakiejkolwiek pomyłce. Bo słuchajcie, tak jak wspomniałem, w tym przypadku kupujący dokupił też telefon. No i moje pytanie było bardzo krótkie, ponieważ o tym samochodzie nie opłacało się rozwodzić tak jak wam tutaj, więc zapytałem się go, czy dawkować mu emocje, czy powiedzieć mu od razu, jak to auto wygląda moim zdaniem. No i powiedział, że on chce z grubej rury i żeby walić i tam się w ogóle nie zastanawiać, więc mówię mu, że stan samochodu jest agonalny. 30 sekund ciszy w słuchawce i takie, wiecie, niedowierzanie i kupujący do mnie, no ale on usłyszał 7 razy, że auto jest w świetnym stanie i że tutaj w ogóle nie ma się nad czym zastanawiać, tylko przyjeżdżać i brać, nie? Więc to, co ja często powtarzam w różnych tematach, to, że auto akurat się trafiło słabe, spoko. Większość handlarzy tymi samochodami nie jeździ. Umówmy się szczerze, że większość z nich zawodowo się tym zajmuje, wiedzą, co kupują i wiedzą, co sprzedają. Wychodzę z założenia, że przynajmniej jak nie mówią nic, to nie kłamią bezczelnie. Tutaj natomiast sprzedający został po chamsku okłamany, że auto jest w stanie dobrym, nadającym się do jazdy i jakby jest idealną propozycją dla niego do zakupu, a miał do przejechania kilkaset kilometrów po ten samochód, który oczywiście był niezarejestrowany, nieubezpieczony i nawet gdyby to zawieszenie zostało zrobione, ten samochód nie miałby najmniejszych szans, żeby przejść legalnie przegląd, chyba że po 5 dyszek, na po 5 dyszek, to po 5 stów chyba trzeba było założyć diagnoście, żeby coś takiego wypuścić na drogi, bo to jest po prostu nieumyślne spowodowanie śmierci.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po WIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historiaszkód.pl.
Powiem wam, że czegoś takiego już dawno nie miałem. Nawet nie próbuję was pytać tutaj, jaka była ostateczna rekomendacja, jeżeli chodzi o ten samochód, bo no nie, no po prostu tego nie było można w żaden sposób polecić. Powiem wam tylko, że kupujący był na tyle wściekły całą tą sytuacją i głównie kłamstwem, które usłyszał, że powiedział, że tego tak nie zostawi, no i że będzie radził się prawnika, co może w tym temacie zrobić. Pewnie niewiele, ponieważ to była tylko rozmowa telefoniczna, dowodów nie ma praktycznie żadnych. To, co ja przedstawiłem, to jest faktyczny stan auta poparte zdjęciami, jakby, więc no ich rozmowa to była stricte słowa, które gdzieś tam umknęły podczas rozmowy telefonicznej i dowodów na to praktycznie żadnych nie ma, w związku z czym wyciągnięcie konsekwencji moim bynajmniej zdaniem wydaje się praktycznie niemożliwe. Więc jeżeli chodzi o temat Scirocco, pięknego, cudownego, idealnego, wymuskanego w świetnym stanie blacharskim, lakierniczym oraz technicznym, to tyle. Jeszcze raz Wam wszystkim życzę wszystkiego co dobrego w te nadchodzące święta. Miejmy nadzieję, że chociaż na chwilę spadnie trochę śniegu, żebyśmy mieli jakieś tam chwile radości i mogli polatać naszymi laleczkami bokiem. Żegnam się z Wami, ozięblę, bo na dworze -1 i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, siemaneczko.